A to dorwałam w sklepie obok, fryzjerskim. Oni mają zawsze w witrynie takie crazy um, opaski, albo z jakimiś kryształami, albo coś. I zobaczyłam tą. I dzisiaj miałam taką rolkę w... Zobaczycie ją niedługo. <laughs> Więc wzięłam sobie taką kokardkę, bo deep inside ja mam nadal szesnaście lat. To starczy, ale... No i w, jeszcze w tym second handzie były takie czapki wełniane. Naprawdę spoko. Wiskoza, nie wiem. No. I takie coś. It was a nice day. Bardzo produktywny dzień. Niedługo, wiem, że miałam powiedzieć wam, co robię, ale czekam na klucze cały czas. Jak dostanę klucze, to wam powiem. W ogóle byłam dzisiaj, bo to jest przy biurze naszym, w takim second handzie, vintage, używane rzeczy, tanie bardzo. I powiem wam, że jestem zachwycona. Kupiłam sobie męskie marynarki i jakbym chciała taką marynarkę kupić w jakimś, nie wiem, dobrym sklepie, to by kosztowało srogo, a to było za grosze. Ja tam wpadłam, pan się pytał, czy chcę przymierzyć, ja mówię nie. Kocham takie looki. I wtedy jakiś pasek tu przepiąć, kozak, oksy duże. Nie no, naprawdę. I te poduszki tutaj. Sztos. Wzięłam trzy marynarki. I jedną musiałam wziąć ze spodniami, bo była jako set, ale don't worry, to są też męskie spodnie. Ja je sobie tu zwężę. Naprawdę buszowałam, szukałam takich fajnych marynarek. Ta jest inna skrojona, tamta była szersza, ta jest taka bardziej, widzicie. I do tego sobie zwężę te spodnie męskie. Mhm. Nice, jestem bardzo zadowolona z siebie. Będę chodzić częściej. Jak się mówi? Lumpy?